Witajcie! Dziś chciałbym zaprezentować Wam narzędzia pracy, które na co dzień wykorzystują strażacy zarówno Państwowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej. Jednym z najważniejszych elementów instalacji przeciwpożarowej są hydranty. Wykorzystywane są przy gaszeniu pożarów bądź napełnianiu wozów pożarniczych. Hydranty gwarantują nam pobór wody bezpośrednio z sieci wodociągowej. Są używane w różnych sytuacjach awaryjnych, dlatego tak ważne jest ich sprawne funkcjonowanie. Dzielimy je na hydranty zewnętrzne oraz hydranty wewnętrzne. Dodatkowo hydranty zewnętrzne dzielimy na podziemne i naziemne. Kolejnym ważnym elementem są klucze do hydrantów. Szybkość i wygoda odkręcania hydrantu musi być na najwyższym poziomie. Klucz do hydrantów naziemnych służy do odkręcania zaślepek maskujących szybko złącza strażackie do węża ppoż. Kolejnym opisywanym przeze mnie kluczem jest klucz do zasów i hydrantów. Jest on przeznaczony do otwierania i zamykania zasów z obudową i hydrantów podziemnych. Klucz posiada odpowiednio zagięty uchwyt, który z łatwością pozwoli podważyć i podnieść skrzynkę uliczną. Teraz opowiem o hydrantach wewnętrznych. Hydranty wewnętrzne to zazwyczaj czerwona lub biała skrzynka, w której znajduje się wąż oraz zawór odcinający wodę. Można go spotkać w budynkach użyteczności publicznej oraz zakładach pracy. Jest podłączony do sieci wodociągowej zewnętrznej. Do pobierania wody z hydrantu potrzebny jest wąż strażacki, który jest wyposażony w złącze, które pozwala na jego szybki montaż i demontaż. Zastosowano w nich złącze Storz 52 mm. Dzięki temu można je bardzo szybko podłączyć i odłączyć, co jest szczególnie ważne w sytuacjach, w których liczy się czas. Prądownice należą do urządzeń z asortymentu przeciwpożarowego, specjalizujące się w wytwarzaniu wodnych strumieni zwartych i rozproszonych. Produkt nadaje się do węży hydrantowych o wielkości W52. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmiku i zapraszamy do hurtowni CETEL. Zachęcamy też wszystkich do zaglądania na nasze profile w mediach społecznościowych oraz do lajkowania i komentowania.